Cześć kochani, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Jak widzicie, stoi przed nami choinka. To jest ten czas na ubieranie choinki. Dziewczyny dzisiaj będą stroić choinkę. Zobaczymy, jak im to wyjdzie. Amelka pierwszy raz będzie to robiła, Michalinka już któryś rok z rzędu. Tak, dziewczyny, ubieramy?
Tak.
Dobra, zapraszamy na film.
Cześć!
Oczywiście zaczynamy ubierać choinkę od założenia światełek. Także my zaczynamy zakładać. Proszę, Amelko, trzymaj. Trzymaj światełka.
Ja mam kabelek.
Dobra, to trzymaj kabelek. O, to świetna współpraca teraz z Wami, dziewczyny. Tak.
Się poplątało.
Trzymaj kabelek. O właśnie, a ja będę próbować od góry. Uda mi się? <laughs> Amela. Okej, dziewczyny, światełka mamy zawieszone, to co, sprawdzamy?
Tak!
Uwaga, Amelko! Tada! I... Tada! Wieszamy bombeczki teraz! Które chcesz, Amelciu? Proszę, dzwoneczek?
Ja te.
Proszę.
Nie?
Proszę. O!
Nie?
Taki? Chcesz dzwoneczek?
Nie?
Proszę, mama ci tu położy, to ty sobie tutaj układaj, a ja zawieszę, Michalinko, ty wieszaj już gwiazdeczki, dobrze? Tam różne bombeczki, a ja zawieszę kokardę. My mamy taką kokardę właśnie na czubek naszej choineczki.
Dobrze.
Okej, dobra. Okej. Dobra. No to co mam wieszać na najwyższych piętrach?
Może właśnie to? A ja odkładam już to.
Dobra. Dobra, Misiu, a te kryształki też chcesz wieszać?
No.
No dobra, okej.
To zmienia kolor.
Tak. Amela się bawi. O, jakie ładne!
Dziękuję mnie.
O, tu będzie kryształek.
A tu będzie ten różowy. On jest.
Popatrz, chodź, tu zobacz, Amelciu, tu. Uwaga. Tadam! Zobacz, Amelka, zawiesiłaś bombeczkę. A gdzie dzwoneczek zawiesimy? Tutaj? Tu? No to chodź, zawiesimy. Uwaga. Amelciu, zobacz. Tutaj. Tadam!
No, gdzie to zawiesisz? Gdzie będziesz? Może tu? Zobacz, tu? Powiesimy? Powieś.
Uwaga, bo łańcuszek jedzie.
Super, Amelka, ale pięknie. No, dzwoneczek, gdzie zawieś? Dobrze, dobrze, gdzie zawiesimy dzwoneczek? Chyba go nie widać, tego dzwoneczka naszego. Tak? Spadła nam bombka. Musimy ją niżej tam chcesz zawiesić? No dobra, to daj.
Oczywiście nie zapomnijmy o naszym reniferku.
Dobrze, oczywiście. Gdzie, Amelko, wieszamy? Tu? Dobra, dobra, patrz, Amelka.
I ona tutaj.
Tadam! Wisi dzwoneczek! Ten dzwoneczek coś nam nie dzwoni. Coś nam ten dzwoneczek nie... No właśnie, zawieś gdzieś w ładnym miejscu kokardę.
O, tutaj.
Ale super, Amelciu. Gdzie wieszasz? Powieś ładnie.
Mama.
Tutaj? No chodź, zawiesimy bombeczkę. Gdzie?
Mama, a mogę tutaj wyjść?
Powieś sobie, jak już chcesz, to sobie wiesz. Tu? Zobacz. Tu, dobrze, tu mama zawiesi. Zobacz, tu. Wieszam. No, którą powiesimy jeszcze? Tak? Którą mam powiesić? A jakie ładne. No, gdzie mam zawiesić, Amelko? Tu zawiesimy może jedną. O, jakie ładne. Kochani, nasza choinka już jest ubrana. Dziewczyny praktycznie same ubierały tą choinkę. Amelce musiałam pomagać. Natomiast Michalinka sama ubierała, wieszała bombeczki w tym miejscu, w którym chciała. I tak się prezentuje nasza choineczka w tym roku. Z okazji zbliżających się świąt, kochani, życzymy Wam wesołych świąt!
Wesołych świąt!
W tym trudnym dla nas czasie życzymy Wam dużo, dużo, dużo fajnych prezentów pod choinką oczywiście. I czekamy na Wasze komentarze, czy podoba Wam się nasza choineczka. Tak, proszę bardzo. Będziemy chyba teraz ściągać bombki. <laughs> Do dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!
Cześć!